Dzień dobry wszystkim, a właściwie to chyba dobry wieczór. Zresztą niezależnie od pory, kiedy będziecie oglądali tego dzisiejszego vloga, to chciałem Was zaprosić i tutaj dzisiaj pomówić w kwestii scenariusza, jaki się może przytrafić nam, Polakom, nam, Polsce. A ten scenariusz może być rzeczywiście tragiczny. I co z tym wszystkim ma wspólnego? Państwo położone tam, gdzie chce, kraj położony na wschód od Polski. No i ogólnie będę chciał o tym dzisiaj do Was pomówić, ponieważ mam swoje takie przemyślenia i nie są one umotywowane wizjami Krzysztofa Jackowskiego, tylko rzeczywiście to się może wydarzyć. Co i jak, to serdecznie Was zapraszam. Sytuacja na świecie jest dynamiczna i co chwilę docierają do nas różne wiadomości, to co się dzieje. I jeżeli komuś się wydaje, że wydarzenia na Bliskim Wschodzie nas nie dotyczą, no to może być w błędzie. Ja myślę, że jak najbardziej ma to bardzo dużo wspólnego z Polską, z Europą i to, co się dzieje u nas, jest potrzebne państwu położonemu tam, gdzie chce. Dlaczego jest potrzebne im? No dlatego, żeby skupić uwagę tutaj na nas, żeby odwrócić uwagę od tego, co się dzieje, żeby odwrócić uwagę od tego, co oni robią też w strefie Gazy i nie tylko, również żeby mieli przyzwolenie, a właściwie takie mają i to jest kwestia czasu, kiedy to się wydarzy, żeby ponownie zaatakować Iran. Dlatego też w interesie państwa położonego tam, gdzie chce, w interesie USA, czy też w interesie właściwie nawet Niemiec, można by powiedzieć, ponieważ osłabienie Polski, osłabienie naszej gospodarki, a na pewno by to nastąpiło, gdybyśmy zostali popchnięci w konflikt. Wszystkim się to opłaca, tylko nie nam oczywiście. To nie jest nasz konflikt, to nie jest nasza wojna, my to będziemy zawsze powtarzali, ale inni tylko zacierają ręce w moim przekonaniu, żebyśmy wszystko zrobili. No i właściwie mając taki prounijny rząd, proniemiecki rząd, można by powiedzieć, jaki jest w Polsce z Helmutem na czele. Nie bez powodu też mówimy na niego tutaj Helmut prześmiewczo, ponieważ reprezentuje on niemiecki interes narodowy, a w niemieckim interesie jest to, żeby Polska była właśnie w konflikcie z Rosją, bo jak my będziemy w tym konflikcie, no to wtedy oni będą mieli z tego korzyści. Korzyści mogą być różne i nawet takie, że Niemcy mogą sobie rościć później prawa do ziem, o które tak nieraz się upominali. O Śląsk, gdzieś tam o zachodnie Pomorze. I kto wie, co może się wydarzyć, jeżeli Polska byłaby w konflikcie z Rosją, a później miałoby dojść do podziału tej Polski. I na pewno jest gdzieś jakiś, znaczy może to jest za dużo <laughs> powiedziane, że na pewno, ale przypuszczam, że taki plan może istnieć wśród niektórych mocodawców, władców i może już nawet mają gdzieś taką mapę, jak ta Polska by wyglądała. Ja wiem, że to jest tragiczne, co mówię, ale to może być prawdziwe. Wy piszcie wasze komentarze, czy bierzecie taki scenariusz pod uwagę. Ja za chwilę powiem wam coś więcej w tym temacie. Ja sobie zdaję sprawę z tego, co mówię, ale trzeba wziąć wszystko pod uwagę i wiem, że to byłby naprawdę tragiczny scenariusz dla Polski, dla Polaków. Przede wszystkim, tak jak powiedział kiedyś Wojtek Olszański, my jesteśmy najlepszym narodem do tego, żeby stoczyć właśnie ten konflikt z Rosją. Że my się do tego najlepiej nadajemy. No bo kim to zrobić, jak nie nami, Polakami? Okej, jest konflikt pomiędzy krainą U, a właśnie naszym wschodnim sąsiadem, ale my jesteśmy po prostu, jakby to powiedzieć, możemy zostać poświęceni do tego, żeby właśnie jeszcze bardziej unieszkodliwić Rosję, aczkolwiek ja wiem, jesteśmy cieńcy, <laughs> mamy małe szanse. Ale wiecie co, to by było pewnie na takiej też zasadzie, jak to się dzieje właśnie z naszym sąsiadem położonym na wschód od Polski, że no, by nas podsycali i tak dalej, finansowali, przysyłali, no Niemcy by nam przysyłali hełmy, ale USA czy ktoś inny, no to no USA, znaczy trzeba byłoby na nich liczyć w tej kwestii, przysyłaliby nam jakieś uzbrojenie. Oczywiście to byłoby na zasadzie, macie jako zaliczkę, tak? <laughs> Musicie za to albo zapłacić, albo no co, macie duże złoża <laughs> gazu, złoża ropy, złoża innych minerałów. Jak to się już skończy, no to właściwie my sobie tutaj przyjedziemy, podpiszecie taki glejt, że my mamy do tego prawo, no i będziemy to wydobywać i to będzie wtedy nasze. Ale to, że to jest na waszej polskiej ziemi, zresztą ta ziemia i tak już nie będzie polska po części, no to my sobie będziemy rościć do tego prawo. My, Amerykanie. No nie tak zawsze jest? Ale powiedzmy coś tutaj więcej jeszcze na temat państwa położonego tam, gdzie chce, bo nie chcę pominąć też tego wątku. Bo co się może wydarzyć, jeżeli państwo położone w Palestynie roznieci tak konflikt właśnie z Iranem, który jest naprawdę silny militarnie i może dojść do tego, że zdenerwują się inni sąsiedzi A raczej nie ma żadnych dobrych stosunków państwo położone tam, gdzie chce, z jakimkolwiek sąsiednim krajem. Ja nie mówię już o tych mniejszych, Jemen, Jordania, Syria, Egipt, ale może ktoś gdzieś dalej będzie chciał przyłączyć się właśnie do Iranu, wziąć sojusz, choćby nawet Turcja, mimo iż jest w NATO, ale ma bardzo anty, bym powiedział, izraelskie interesy i wtedy może dojść do tego, że będzie naprawdę zmasowany atak na Tel Awiw i może dojść do tego, bo chcę już to gdzieś zreasumować, że ci ludzie, którzy tam będą mieszkali, jeszcze to oni tam mieszkają, ale może dojść do tego, że dostaną taki łomot, że będą musieli się gdzieś przeprowadzić. No i co wtedy oni zrobią? Gdzie się przeprowadzą? Jaka ziemia będzie dla nich następna obiecana? Zastanówmy się. 3, 2, 1. Piszcie komentarze. Ostatnio słuchałem też oczywiście Tomasza Piekielnika i bardzo dobre robi materiały. Wypowiadał się na temat tego, jak Polska jest przygotowana właśnie na jakieś wydarzenia, jeśli chodzi o bezpieczeństwo i schrony. My właściwie takich nie posiadamy. Nie wiemy, gdzie jest jakiś najbliższy, jest jakaś aplikacja, która powstała, że niby można się według tej aplikacji po prostu coś znaleźć, ale to nie jest tak, że tylko są schrony, to mogą być jakieś miejsca, gdzie, nie wiem, może być piwnica, może być jakiś garaż. Nie jesteśmy na żaden taki przypadek grubszy naprawdę przygotowani. A dlaczego nie jesteśmy przygotowani? No bo nikomu nie zależy na tym, żeby nas przygotować. Nie zależy na tym polskojęzycznym politykom. Może mają postanowione, no oni będą bezpieczni, oni sobie wyjadą, oni będą się przyglądali. Na Polacy radźcie sobie. Jak sobie nie poradzicie, no to po prostu zginiecie. Będzie was trochę mniej, o parę milionów. I co wtedy? To jest naprawdę tragiczny scenariusz. I może być tak, że powstanie jakieś zagrożenie na konkretnym obszarze, <laughs> jak już to mówił nawet Krzysztof Jackowski. I to można traktować już nie jako wizję, tylko jako coś logicznego. O tym też mówił nawet Piekielnik Tomasz w swoich programach i powtarzał to też kilkukrotnie. I co wtedy się może wydarzyć, że jakiś teren tam, powiedzmy na wschód od Polski, może być właśnie poświęcony temu, że to już nie będzie polskie, że tam przyjadą sobie z Tel Awiwu, oni są ekspertami w tym, żeby się gdzieś zasiedlić, żeby po prostu wziąć coś, co jest nie ich, ale żeby było ich. Mają w tym naprawdę dobrą wprawę, mają w tym swoją bezczelność, mają <laughs> w tym po prostu też ludzi, którzy pomogą im to zrobić.
I tymi ludźmi są polskojęzyczni politycy, którzy bez mrugnięcia okiem no po prostu by powiedzieli, no tak jest, no musimy im pomóc. Oni nie mają się gdzie podziać. Cały Izrael został no po prostu tak potraktowany, że no, teraz oni nie mogą się tam czuć bezpiecznie, muszą gdzieś się podziać. No i co? Polska, jakaś tam część Polski, jakieś ziemie mogą wtedy być przekazane takiemu państwu położonemu tam, gdzie chce, i mogą się tam po prostu urządzić i mieszkać. I to, co Polacy zostawią w popłochu, uciekając, no bo będzie zagrożenie, no to oni przyjdą na to miejsce, będą mieli już pobudowane bloki, domy, nieruchomości. Jaki to jest problem, żeby to po prostu przejąć na własność państwa położonego tam, gdzie chce, które przeniesie się tam, gdzie chce, bo ma do tego, tak jak powiedziałem, całe zaplecze w postaci ludzi, doświadczenia i wszystkiego. Czy to nie jest naprawdę możliwy, tragiczny scenariusz? Napiszcie komentarze. Zawracam, bo zaczyna coraz bardziej padać deszcz. Pogoda nas nie rozpieszcza ostatnimi czasy tutaj w Rumunii, w Bukareszcie. Wy napiszcie wasze komentarze, jak wy uważacie w tej kwestii, czy Polska jest bezpieczna, czy za niedługo nie zacznie się faktycznie jakaś akcja, mobilizacja, bo są ku temu też ruchy. Żandarmeria wojskowa przy granicy, która ma wspierać niby Straż Graniczną, ale przed czym tak właściwie i tak dalej. O tym też mówił Tomasz Piekielnik w swoich vlogach ostatnich, także odsyłam was tam, tam jest rozwinięty ten temat, bardzo dobra analiza i posłuchajcie, co on miał do powiedzenia. Ja nie będę teraz w tych warunkach już tego tematu rozwijał, bo tak jak mówię, coraz bardziej pada. Ja jestem przerażony ogólnie tym, co się dzieje w Polsce, tym, jak my jesteśmy traktowani przez niepolaków, czyli przez ludzi, którzy tylko mówią w języku polskim, ale z Polską nie mają nic wspólnego. No może mają jeszcze ten paszport, ale to o niczym nie świadczy. To nie świadczy, że mówią po polsku, że mają paszport, to nie świadczy o ich polskości, bo żeby być Polakiem, to trzeba realizować polskie interesy, być z Polakami, zrobić wszystko, żeby wziąć po prostu pod uwagę, że właśnie nam Polakom ma się żyć jak najlepiej, że Polak w Polsce ma być gospodarzem, że właśnie ma być realizowany ten polski interes narodowy w szerokim słowa tego znaczeniu, nie tylko pieniędzy, ale ogólnie my mamy patrzeć na siebie i żeby nam było dobrze. No niestety nie ma kim tego robić. I mamy takich ludzi, których albo sami sobie wybraliśmy i sami zgotowali taki los, albo po prostu oni sami się <laughs> wybrali i nam zgotowali taki los. Oby ten scenariusz się nie sprawdził.
Oby on rzeczywiście nie miał miejsca, ale jest naprawdę możliwy. Nie wiem, co wy uważacie. Komentarze, subskrypcja, łapki w górę, udostępnienia tego filmu niech się niesie w otchłaniach YouTube'a. No i tyle. Pozdrawiam Was i już wracam szybko, bo pada coraz bardziej. Do zobaczenia następnym razem. Zdrówka, pa pa.